Ja jestem dobrym pasterzem, mówi o sobie Jezus. Mówi do ludzi, którzy doskonale rozumieją, jakie funkcje wypełnia pasterz, jakie na nim spoczywają obowiązki i jakie z tymi obowiązkami związane są zagrożenia. Dla nas, żyjących w dużych miastach, może nieliczni są tutaj ze wsi, ja przynajmniej jestem ze wsi, pochodzę ze wsi, te funkcje pasterskie są już dla większości ludzi, zwłaszcza w Europie, mało znane. Ale Chrystusowi bynajmniej nie chodzi o pasterza i o owce, bo jest to tylko wzór do zrozumienia tego, kim On jest i kim my powinniśmy być. Mówi tak: jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec. Zastanówmy się, jakie cechy ma dobry pasterz. Najpierw człowiek, któremu powierzono owce. Człowiek ten musi być godny zaufania. Musi być silny, uczciwy, aby nie okradł tych, którzy powierzyli mu swoje owce. Musi znać się na swoim fachu, aby umiał owcom wskazać właściwe miejsca wypasu, by wiedział, kiedy należy owce schronić, zabrać do zagrody, kiedy wypuścić. Na tyle musiał być odważny i silny, aby umiał je obronić przed złymi zwierzętami, a także i rozbójnikami, którzy nierzadko napadali i okradali, zabierali owce, zabijali je. Taki powinien być pasterz. Pasterz rozumiał, że to nie są jego owce, ale są mu powierzone i jest za to wynagrodzony. I na ten obraz nakłada Jezus siebie i wszystkich, którzy w przyszłości będą pełnić funkcje pasterskie, tak w Kościele, jak w państwie, jak w rodzinie. A więc mówi, ja jestem dobrym pasterzem. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Czyli pierwsza cecha. Jezus zna tego, który go powołał, posłał. Zna Ojca. Jest synem. Otrzymał owce, a więc ludzi, zostali mu powierzeni. My wszyscy zostaliśmy mu powierzeni, jak owce pasterzowi.
Spoczywa na nim obowiązek, na Jezusie, aby ukazać nam prawdę. Dlatego Chrystus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Co więcej, spoczywa obowiązek na Jezusie, aby w chwili zagrożenia przyjść nam z pomocą. Dlatego mówi o sobie, że On oddaje życie swoje i tym się różni od najemnika, że On jest gotowy oddać i odda to życie za każdego z nas, za każdego człowieka. Najemnik nie chce oddać życia swojego, nie chce nawet narazić swojego zdrowia. A co dopiero mówić, żeby oddać to życie. Jezus nam wyjaśnił, że potrafi oddać swoje życie i odzyskać je, a to jest niedostępne jakiemukolwiek człowiekowi. Nikt z nas nie może powiedzieć: ja oddaję życie swoje, ja umieram, ale nic się nie martwcie, ja jutro, pojutrze, za jakiś czas powrócę, bo ja sobie przywrócę to życie. Chrystus jest dawcą życia, jest źródłem życia. I to jest obraz, który jest przedstawiony nam. Przyjrzyjmy mu się teraz jeszcze bardziej z bliska. Chrystus mówi: ja jestem bramą owiec. Kto przechodzi przez tę bramę? Co to znaczy, że On jest bramą owiec? Że mamy przejść przez tą bramę? To znaczy mamy uwierzyć Chrystusowi i zawierzyć i zaufać. I wtedy człowiek ma tę obietnicę życia wiecznego. Co więcej, jeżeli spożywamy go w sakramencie Eucharystii, stajemy się jedno z Chrystusem. Kto spożywa ten chleb i pije ten kielich, będzie miał życie wieczne. Ja jestem bramą. W liście świętego Jana Apostoła słyszeliście: popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli uwierzymy, jesteśmy jak owce i przechodzimy przez bramę, przez Chrystusa na drugą stronę, a już tu na ziemi staje się Królestwo Niebieskie. Z kolei w Dziejach Apostolskich słyszeliśmy, że nie ma w żadnym innym imieniu zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Nie ma innej drogi. Jest tylko jedna prawda.
Mogą być inne, poboczne drogi, ścieżki, jakieś intuicyjne wierzenia. Mogą być religie, w których człowiek zbliża się do tej prawdy, ale nie osiągnął jej, bo tylko w imieniu Jezusa Chrystusa możemy być zbawieni. I On nas umiłował do samego końca. Czyli jeżeli przechodzimy przez bramę, jesteśmy związani z Chrystusem. Porównał siebie do krzewu winnego, a nas do latorośli. Te porównania wzajemnie się zazębiają, wyjaśniają i uzupełniają. I teraz, gdy mówimy o bramie, mówimy także o kompetencjach tych, którzy są pasterzami. Od najwyższego pasterza, od papieża, czyli kolejnych Piotrów, następców świętego Piotra, poprzez wszystkich kardynałów, biskupów, kapłanów, ale także ojców i matek rodziny, ale także królów, prezydentów i tych, którzy rządzą poszczególnymi państwami. Każdy w innym porządku i te porządki znów ze sobą współpracują i na siebie zachodzą. Kto nabywa kompetencji bycia pasterzem? Ten, kto doświadczył krzyża w swoim życiu i przezwyciężył krzyż wiarą i miłością. To jest przejście przez bramę. Jeżeli ktoś nie doświadczył krzyża, nie przeszedł przez bramę cierpienia, nie oparł się pokusie zwątpienia i rozpaczy, nie może być dobrym pasterzem. To jest pierwsza kompetencja. I teraz, gdy spojrzymy na Piotra, który zawiódł Chrystusa, on szczerze był skruszony w spotkaniu już po zmartwychwstaniu. Chrystus trzykrotnie go spyta, czy miłujesz mnie, Piotrze. I ta miłość wyznana przez Piotra sprowokowała miłosierdzie Boga, miłosierdzie Chrystusa. I obmył go tą krwią, którą przelał na krzyżu. I oczyścił Piotra i stał się godny. Bo nikt z ludzi przed Bogiem nie jest godny, chyba że Bóg go obmyje w swojej krwi, w krwi swojego Syna Jezusa Chrystusa. Pierwszy aspekt pasterza i owiec. Przejście przez bramę, przez bramę cierpienia. Drugi aspekt, o którym już mówiliśmy. Pasterz musi być gotowy oddać swoje życie za owce. Antypasterz, to co słyszymy cały czas w Apokalipsie świętego Jana, antychryst będzie podobny do pasterza w każdych czasach i współcześnie się nam ujawni, jako ten, który będzie przewodził ludowi, jako ten, który będzie miał ogromną władzę nad ludźmi, jako ten, który nam będzie obiecywał spełnienie wszelkich marzeń tu na ziemi, wręcz nieśmiertelność.
Ale On nie jest gotowy oddać życia, a co dopiero zdrowia za nas. Tym się różni od Chrystusa, że Chrystus oddał życie za nas, a Antychryst chce, abyśmy my oddali życie za Niego. Aby sycić Jego pychę, Antychrysta pychę, mamy oddać życie. Mamy stać się Jego niewolnikami. Saint-Exupéry w swoim Małym Księciu pisze, że kto kocha, zawsze wróci. My wracamy do Chrystusa i jesteśmy z Chrystusem, bo Go kochamy. Antychryst chce stworzyć swój lud, ale oparty na lęku, aby ludzie byli z nim z powodu lęku. Tak jak szatani są z szatanem, z Lucyferem z powodu lęku, nie z innego powodu. I tu jest ta różnica istotna, o której tak mało się mówi. Chrystus mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni i te muszę przyprowadzić. I tu jest ta misyjność. Na Chrystusie spoczywał ten obowiązek i On obarczył nas tym obowiązkiem, abyśmy tych, którzy są niezdecydowani, którzy są poza Kościołem, którzy się boją tak bardzo, że w Kościele mogą zostać zniewoleni, mamy przyprowadzić do Chrystusa i pokazać, jak dobry jest Bóg, jak Bóg jest miłosierny i jak Bóg daje nam prawdziwe zbawienie i prawdziwe Królestwo Niebieskie. Kamień wzgardzony stał się fundamentem. Nie ma innej rewolucji miłości, jak przez krzyż. Nie ma innego zwycięstwa, jak przez pokorę i posłuszeństwo. Jeżeli chce ktoś iść inną drogą, pobłądzi. Dzieje apostolskie przypominały nam o tym. Kamień wzgardzony stał się fundamentem, to znaczy Chrystus został odrzucony, poniżony, zabity na drzewie krzyża. I ta śmierć właśnie pokonała zło. Jego miłość, Jego posłuszeństwo wobec Ojca, Jego miłość do nas i najświętsza ofiara Jego krwi nie tylko odkupiła nas od naszych zbrodni jako całą ludzkość, ale otworzyła nam niebo. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy Was z Pańskiego domu. W tę niedzielę Dobrego Pasterza pamiętajmy o tym, że my również w pewnym sensie, w zakresie swojego powołania, stanu, i kompetencji jesteśmy pasterzami. Ojciec i matka w domu są pasterzami. Kapłan jest pasterzem dla tej wspólnoty, dla której został ustanowiony. Biskup dla jeszcze szerszej. Kardynał dla jeszcze szerszej. I wreszcie nad całym Kościołem jest papież. Ale także funkcje pasterskie spoczywają na nauczycielach, na ludziach niespokrewnionych, którzy przyznają się do Jezusa Chrystusa. Bowiem my mamy wpływ na innych ludzi, a zwłaszcza na najmłodsze pokolenie. Czy jesteśmy gotowi dla nich zaryzykować swoim zdrowiem i życiem? Czy gotowi jesteśmy w chwili zagrożenia wyznać swoją wiarę i nie zaprzeć się jej? Życie nas zweryfikuje. Czy jesteśmy dobrymi pasterzami, czy najemnikami, którzy w chwili próby, w chwili, gdy zagrażają wilcy, a wilcy szarpią cały czas to mistyczne ciało Kościoła, próbują pokonać Kościół w sensie dosłownym, jesteśmy tego świadkami. Czy potrafimy w tym momencie dać świadectwo swojej wiary? Wszystko się okaże w praktyce. Abyśmy zwyciężyli, jest tylko jedna droga. Zaufania, pokochania całym sercem Boga i żywego przyjmowania sakramentów świętych, zwłaszcza pokuty i Eucharystii. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga.
Ojca Wszechmogącego.